Dzisiaj chciałem Wam opowiedzieć o kilku przemyśleniach a propos najnowszych trendów i tego, co się będzie działo, kiedy świat już trochę wróci do normy, do tej, no na pewno już to nie będzie ta sama właśnie normalność, co wcześniej, tylko zmieniona. I jednym z takich przemyśleń jest mocny powrót do natury, moi drodzy. O co tutaj chodzi? My trzy lata temu, kiedy z Weroniką mieszkaliśmy w Krakowie, na jednym z tłocznych krakowskich osiedli, stwierdziliśmy, że kiedy już była w ciąży, że czas na to, żeby zamieszkać w jakimś miejscu, gdzie będzie cisza, spokój, żeby dziecko mogło mieć jakieś takie normalne bodźce, a nie być takim mocno zastymulowanym całym wielkim miastem. I nam też tego trzeba było po wielu latach takiej intensywnej, ciężkiej pracy w różnych stanowiskach. Stwierdziliśmy, że czas wrócić, a że akurat mam ten zaszczyt, że moi rodzice mieszkają w regionie Bieszczadów, to wróciliśmy tutaj, bo mieszkamy obok nich zaraz i dosłownie mieszkanie obok mieszkania. I widzimy, jak bardzo nam to pomogło, bo jak jesteś w takim dużym mieście, jak nagle się okazuje, że wszędzie masz 40 minut tramwajem w jedną stronę, potem trzeba postać w korkach, trzeba wziąć numerek na pocztę, żeby odstać swoje, wszędzie są kolejki i przez to ten czas bardzo mocno nam się wydłuża. I załatwienie prostej rzeczy na mieście bardzo długo trwa. I powiem wam, chyba 2 miesiące przestawialiśmy się do wolniejszego trybu życia, że możesz pójść na miasto i załatwić sprawę w urzędzie. Znaczy do urzędu idziesz 5-10 minut, a potem załatwiasz sprawę w 5-10 minut i jesteś w przeciągu godziny, powiedzmy, w domu już nawet z zakupami. Coś, co było nierealne wcześniej w naszym poprzednim życiu. I teraz, kiedy zauważyłem, może część z was też już widziała te filmy na Facebooku czy na YouTubie, gdzie delfiny wpływają do Zatoki Weneckiej i normalnie w tych kanałach, gdzie dawniej pływali gondolierzy, to teraz pływają delfiny, rybki, w ogóle przyroda wróciła. I z racji takiej kwarantanny, jaką teraz mam, popatrzcie, jaki piękny las jest po prostu. Nawet, czekajcie, postaram się być chwilę cicho. O, piła, no, cywilizacja. A gdyby nie piła, to byście słyszeli, jak pięknie tutaj ptaki śpiewają. I właśnie o to chodzi, że chyba trochę zaczynamy doceniać to. Siedząc teraz w domach, to większość z nas, kiedy chce uciec troszeczkę i mieć trochę nogi rozprostować, to musi wyjechać gdzieś na odludzie, gdzieś do lasu. I zresztą, jak zobaczycie, wiele osób teraz nagrywa właśnie w ten sposób swoje wideo i jakieś czy zdjęcia i przemyślenia. Bardzo dużo celebrytów, jakby najmodniejsza wycieczka w tym momencie to nie na Bali, moi drodzy, nie do Tajlandii czy do Nowego Jorku czy Los Angeles, tylko właśnie do okolicznego lasu. To jest najbardziej hype'owe w tym momencie miejsce w polskim internecie. O, słyszycie? Okoliczny las. I myślę, że coraz więcej osób zaczyna to doceniać, bo wiele osób w ogóle wcześniej nawet nie brało pod uwagę wybrania się na spacer do lasu, a teraz myślę, że to na stałe zmieni troszeczkę nasze postrzeganie i w związku z tym może się pojawić wiele nowych, ciekawych trendów.
Jakie to mogą być trendy? Raz, myślę, że branża turystyczna tutaj będzie miała ciekawe. Ona w ogóle teraz bardzo duży kryzys przechodzi, a wiemy o tym, bo my z Weroniką działamy w lokalnej organizacji turystycznej. Weronika jest prezesem, ja jestem wiceprezesem lokalnej organizacji turystycznej Bieszczady. I branża turystyczna... Słyszycie? I branża turystyczna będzie miała tutaj bardzo duży problem. Natomiast właśnie z racji tego, że wiele osób, myślę, teraz bardzo mocno doceni podróże po lesie, spotkania w lesie, to może być tak, że różnego rodzaju domki w lesie, takie wiecie, nie w Zakopanem, nie przy Krupówkach, tylko właśnie na uboczu, gdzieś, gdzie można się wyciszyć, gdzieś, gdzie można posłuchać ciszy i zrozumieć, na czym polega cisza, posłuchać ptaków, zobaczyć, jak natura żyje. Myślę, że to jest bardzo duży trend, który do nas będzie zmierzał. W związku z tym też będzie dużo akcji takich pro-eko, prozdrowotnych, myślę też, i myślę, że jakieś takie akcje już niedługo zobaczycie w internecie, jak naturoterapia to jedno, bo to jest już jakby powszechne, ale jakaś lasoterapia, czy miejsca na odstresowanie się właśnie wśród drzew w głuszy, to będą takie bardzo hype'owe rzeczy. I coraz więcej takich domków będzie powstawać i ta branża się będzie bardzo mocno rozwijać, więc jeżeli ktoś z Was chce, to może śmiało z tego skorzystać. Popatrzcie, jak to jest pięknie, no. To jest nasza ulubiona ulica w Sanoku. Postawiły ją Lasy Państwowe 2 czy 3 lata temu, jakby czasem tylko jakieś auto przyjedzie, to trochę pokurzy, a tak to jest po prostu przepięknie. Zaraz będzie taki nasz ulubiony strumyk, gdzie Weronika będzie chciała, żeby jej na pewno zdjęcia z Kacperkiem porobić, bo to jest nasze ulubione miejsce, gdzie zawsze zatrzymujemy się na jakieś pół godziny i siedzimy i słuchamy ptaków, ciszy. O właśnie, a propos aut, czasem jakieś przejedzie. Więc to będzie jedno z takich najbardziej hype'owych doświadczeń. Lexi! Jakie jeszcze mogą tutaj być dla nas trendy? Moi drodzy, zobaczycie, że zaraz wysypie się masa poradników, jak korzystać z dobrodziejstw lasu. Grzyby zbierać, sok z brzozy, inne rzeczy. Teraz na przykład czosnek niedźwiedzi. My też się niedługo wybieramy do naszego lasu, bo akurat mam taką opcję, że mamy <laughs> gdzie skorzystać i będziemy zbierali czosnek niedźwiedzi. Takie rzeczy, gdzie będzie można to bardzo fajnie docenić, bardzo fajnie zrozumieć, bo wiele osób, zwłaszcza z dżungli miejskiej, nie rozumie lasu, bała się lasu, teraz ma okazję go trochę bardziej doświadczyć i zobaczyć, że ta polska natura jest naprawdę przepiękna i Arabowie dużo by dali za taki widok, bo w Dubaju to nie ma takich strumyczków, a już na pewno nie ma drzew iglastych. Weronika mówi, że to jest jedno z jej ulubionych miejsc.
Możecie sobie zobaczyć. I naprawdę, ja nie wiedziałem, że tak jest. W sensie ja urodziłem się w Bieszczadach. Najpierw mieszkałem w Ustrzykach Dolnych, potem w Sanoku. I jeszcze jako harcerz to myśmy lasy schodzili w prawo i w lewo we wszystkie strony. Ale potem dopiero kiedy pojechałem na studia do dużego miasta i potem kiedy mieszkałem jeszcze też w Krakowie, zobaczyłem, jak ludzie nie mają kontaktu z naturą. Jaki to jest problem, jak oni tego nie rozumieją w ogóle, boją się robaka, żeby ich nie dotknął. Jakichś takich dziwnych rzeczy. Co przecież my z takiego środowiska się wywodzimy. Jeszcze 20-30 lat temu to każdy by się śmiał, a ci młodzi milenialsi mają z tym duży problem. I myślę, że to się teraz zmieni. Myślę, że to jest jeden z największych trendów, bo bardzo dużo ludzi ma potrzebę wyjścia z domu. Jak nie ma gdzie, to pójdzie do lasu i zachwyci się lasem, a nawet jeżeli nie oni, to ci, którzy mają na nich wpływ, czyli influencerzy, spowodują to, że wiele tych osób naprawdę doceni wartość, autentyczność, szczerość polskiej natury, polskiej przyrody i myślę, że wokół tego narodzi się wiele nowych biznesów i wiele nowych doświadczeń. A jeżeli macie jakieś przemyślenia, to dajcie je w komentarzu, subskrybujcie i udostępniajcie, bo myślę, że takich filmików będzie coraz więcej, a ja chcę mieć z wami bardzo dobry kontakt i porozmawiamy sobie o nadchodzących trendach, tego jakie możecie i my możemy wszyscy fajnie wykorzystać, jak świat może wyglądać. Będziemy mówili bardziej o tej jasnej stronie, czyli jak może wyglądać w ten dobry sposób, a nie, że nas chcą gdzieś tam, wiecie, zmanipulować jakieś teorie spiskowe, a poza tym, nie wiem czy wiecie, ale większość takich teorii na początku była spiskowa, potem się okazuje, że to prawda, więc tym bardziej może my skupmy się na tym, jakie mogą być pozytywne trendy, albo jakie są trendy i jakie pozytywnie wykorzystać. Cześć, udostępniajcie!